Jesteśmy u celu naszej dzisiejszej wyprawy. Wdrapaliśmy się na śnieżnikową ambonę. Mamy trzynaście stopni. Turyści już ambonę opuścili, więc jesteśmy prawdopodobnie tylko w pojedynkę i będzie, zostaniemy przez jakiś czas. Natomiast dzisiejsze wyjście prawdopodobnie tą atrakcją zakończymy. Będziemy kierować się w kierunku samochodu. <laughs> trzynaście stopni, siedemnasta dwadzieścia pięć i do powrotu zostało nam dziesięć kilometrów, więc da się, tak powiem, przeżyć. Pocieszające jest to, <clears throat> że nic nam nie odmarzło przy tym wejściu. Jak się okazuje, w warunkach letnich wejście jest troszeczkę bardziej komfortowe. Wow, dobra, koniec nagrania i schodzimy pomału.